Hej, hej, hello. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć, bo dużo mam do powiedzenia bardzo rzeczy, ale to będę chciała zrobić, kiedy będę po prostu bardziej w domu tutaj, bo nie wzięłam Biblii, a tam są takie fajne wersy, wersety do przeczytania. Powiem Wam y, bardzo ważną rzecz, co się stało, więc to jest tak na potwierdzenie, że Bóg naprawdę jednak mimo wszystko do nas mówi i <laughs> ktoś pomyśli sobie, że do mnie nie mówi, ale ja to widzę, jak do mnie mówi. I to jest niesamowite po prostu. Słuchajcie, wczoraj pomyślałam tutaj sobie o tym. Wystarczy takie myśli tylko, które potem są potwierdzane przez inne osoby, z którymi o tym nie rozmawiam. I to jest niesamowite, że e, pomyślałam sobie, jaki jest cel naszego życia? Jaki jest cel naszego życia? Dlaczego jesteśmy chrześcijaninami? Jaki jest cel naszego życia? I później patrzę, jeden post, jeden chłopak, Wiesiu, jak tutaj to oglądasz, to po prostu, no, no po prostu Bóg cię tak używa, że po prostu ja widzę twoje posty i normalnie szacun. Um, bo to jest niesamowite. Napisał po prostu zwykłe pytanie, to samo, co właśnie Bóg powiedział mi, jaki jest cel twojego życia? Jaki jest cel twojego życia? No, normalnie taki sam post po prostu. Później na wieczór kolejne patrzę, osoba, tam sobie przeglądam Facebooka i ten taki też pastor napisał, jaki jest cel twojego życia, pytając się swojego syna, i ten syn tam po prostu odpowiada na to pytanie. No ja po prostu jestem w szoku. Więc taki jest cel naszego życia, abyśmy tutaj nie żyli tutaj. To nie jest cel naszego życia, abyśmy tutaj żyli. Cel naszego życia to oddać swoje serce Jezusowi, być z Nim w relacji i być tam, gdzie On nas po prostu powołuje, byśmy byli z Nim. Byśmy byli z Nim. Jak już tu będziemy z Nim, to będziemy i tam. Także powiem Wam, e, Pan Bóg naprawdę po prostu działa niesamowite rzeczy. Działa niesamowite rzeczy. I to jest po to, byście wiedzieli, że Pan Bóg działa, daje potwierdzenia i trzymajmy się Go rękami, nogami, jak to zawsze się mówi, ręcoma, nogami, jak to tak powiedzmy na żarty, że Pan Bóg naprawdę jest i czeka na nas, byśmy naprawdę mogli być po prostu w Nim zanurzeni. Śpiewajmy, módlmy się, dajmy Mu chwałę, głośmy Ewangelię. I to jest po prostu niesamowite. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień, dwudziestego kwietnia, który po prostu, co tu się dzieje, ja wam to nagram, tylko to muszę jakoś tak ładnie skleić wszystko, co się dzieje. Dzisiaj jest tysiąc dwieście sześćdziesiąty dzień od początku, kiedy był COVID. Jest to bardzo ważna data w Biblii napisana. Bóg mi to pokazał w śnie, gdzie to co miesiąc się jakby po prostu tutaj <coughs> <coughs> uaktualnia. E, ale o tym więcej Wam powiem tutaj powiedzmy już za jakiś tam czas. Myślę, że to będzie na dniach, ponieważ tutaj no czekam aż trochę gardło tutaj moje się jakoś, no po prostu lepsze będzie. Powiem Wam naprawdę, Bóg po prostu działa. Bóg po prostu działa i to jest ten czas bardzo bliski na pochwycenie, bardzo bliski. Dlatego bądźmy gotowi, bo nie każdy, kto woła Panie, Panie, będzie pochwycony. Nie każdy, kto tylko siedzi, nic nie robi, będzie pochwycony. To ma być relacja osobista z Bogiem, abyśmy działali i to robili. Ja to robię w ten sposób, bo już tutaj u mnie wszyscy to wiedzą, nie słuchają, więc nawet nie wiem już komu mówić, ale Pan Bóg daje osoby, o które się modlę, o które po prostu modlę się i spędzajcie czas ze swoimi dziećmi, bo to, co Wam powiem w filmiku, no to zbieram się do tego, będzie bardzo przerażające, zwłaszcza dla matek z dziećmi. Bardzo, bardzo, bardzo. Ja to doświadczyłam. Bóg mi to pokazał, co będzie się działo. Także tutaj więcej już nie zdradzam tajemnicy na tą chwilę na razie, bo to bardzo naprawdę będzie ciężkie, zwłaszcza dla matek z dziećmi, bo one są najbardziej do, do, z tymi dziećmi tutaj jakby przywiązane. Także obserwujcie, dajcie lajka, komentarz yy, i subskrypcję kanału. Nie po to, bym tutaj jadł się, to nie dla mnie jest. To jest dla tych osób, które oglądają mnie cały czas, byście mieli nowości cały czas, byście wiedzieli te nowości. I po drugie, tak samo udostępniajcie ludziom, żeby usłyszeli, że Bóg działa i jest realny. A wszystkie komentarze, które są zbędne, naprawdę uwierzcie mi to, wsioryba mi, czy to piszecie, naprawdę tego nie czytam. A jak czytam, to od razu blokuję te komentarze osoby, więc nawet nie ma sensu, byście jakby swoje tu wypociny robili, bo ja jestem na to już uodporniona przez to, że prowadzę drugi kanał na YouTubie. Także przez taki dłuższy czas. Także Was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Także newsy Wam będę mówiła, będę nagrywała tego więcej. Będę starała się, słuchajcie, tego nagrywać więcej. Newsów, co się dzieje na świecie, abyście tak samo wiedzieli, co się dzieje na świecie, bo dużo osób nie wie, co się dzieje na świecie. Dlaczego tak bardzo właśnie ważne jest, byśmy się tutaj uzbrajali w cierpliwość i byśmy mogli jeszcze bardziej do Pana Boga przyjść i właśnie oddawać Mu chwałę i cześć. Także oddaję Mu Panu Bogu chwałę i cześć za to, że taki jest wspaniały i dotyka. I że nas upomina. Boże, to jest niesamowite. To jest niesamowite. Niesamowite. Czyli kolejne, słuchajcie, potwierdzenia Pan Bóg daje. Także do usłyszenia i wybaczcie dalej za mój głos. <laughs> Jeszcze. Mm.